Zaczynamy w Zwardoniu krótką wycieczkę przy dworcu, gdzie dojechaliśmy pociągiem z Soli. Idziemy sobie przez Rachowiec z powrotem na dworzec w Soli. Jesteśmy na szlaku czerwonym. Dochodzimy do śniegu. Zima się zaczyna. Aczkolwiek za chwilę się skończy, ale jest jeszcze trochę biało w górach. A tam gdzieś między drzewami prześwituje nartostrada i wyciąg na Mały Rachowiec. Na Rachowiec pół godziny do dworca w Soli, godzina 45. Coś chyba za krótko ta nasza wycieczka dzisiejsza. Tam widać gdzieś rejon górnej stacji wyciągu. I tu jakieś zabudowania dzielnic najwyższych Zwardonia. Rejon górnej stacji wyciągu na Mały Rachowiec. Sezon się kończy, ale jeszcze jest na czym pojeździć. Te wyższe partie żywieckiego Beskidu jeszcze w śniegu. Ruszyliśmy w kierunku Rachowca. Tam górna stacja wyciągu na Małym. A panoramka Beskidu Śląskiego. Trochę się rozbieramy, bo ciepło. Jesteśmy na takiej polanie pod Rachowcem. Tutaj mamy widok na Beskid Żywiecki.
A tutaj na Beskid Śląski. A to najwyższe to zapewne Barania Góra. Już pod wierzchołkiem Rachowca. Tam jeszcze kawałek do stacji górnej, która jest chyba na szczycie tej góry. Widoki coraz to lepsze. Widać dolną stację gdzieś na polance, całą tą nartostradę. Oczywiście zagrodzoną jakimś płotem, no bo jakby to było, nie? Jakby nie było płotu, pewnie nie umiem się dogadać co do możliwości wykorzystania tego terenu narciarsko. I górna stacja Małego Rachowca. No, widok z Rachowca całkiem, całkiem. No, akurat widać Tatry. A to właściwie to nawet jeszcze to jest też dopiero Pilsko, co tu widać. No to chyba co widać, to jest Rozsutec.
No.
Mała Fatra generalnie. Dobra, jesteśmy na szczycie. Idziemy na platformę widokową. Panorama z platformy widokowej. Schodzimy jeszcze łąką z Dużego Rachowca, ale za chwilę będziemy włazić do lasu, więc się widoki skończą. Ale już tak po takiej gruntownej analizie, to teraz już mamy prawie pewność, że to jest Pilsko, tamto najwyższe.
Nie wiem, czy widać Tatry, pewnie nie, ale tam są widoczne i to dość dobrze, chociaż takie zamglone. A to, co tu widać, to najwyższe przed nami, to jest Muncuł, a tam trochę z boku to najwyższa choinka jest pomiędzy tymi dwoma wierzchołkami. To jest Mała i Wielka Rycerzowa. A jeszcze tu też w jakiejś tam przecince między drzewkami widać krzyż na szczycie. To jest Bendoszka Wielka. Babia Góra zasłonięta Pilskiem. I zbocza Rachowca. Tu, gdzie jeszcze taka osłonięta przez las ścieżka, to tego śniegu jeszcze zostało sporo. Tam, gdzie tego nie ma, <clears throat> częściej słońce operuje, to już go prawie nie ma. Kolejny taki zacieniony fragment szlaku czerwonego ze sporą ilością śniegu. Także jeszcze zima. W szczątkowej wersji, ale jest w górach. Sól już bliżej niż dalej. Po takim dość długim odcinku w lesie wychodzimy na łąkę z widokiem. Łąka z widokiem. Pilsko. I coś tam jeszcze. I Muńcuł. I Mała i Wielka Rycerzowa. Bardzo malownicze polany tu na dole nad tym Solą. A tu zdaje się mamy jakiś bród. Albo mostek, albo bród. Chyba bród do przekroczenia. Już pierwsze zabudowania Soli.
Ale z widokiem, jeszcze z widokiem. Teraz dojdziemy do wsi, która tam jest na dole, i potem jeszcze nas czeka się przetrzołgać po asfalcie z 3 kilometry pewnie, albo z 2,5. Więc jak tam nie będzie nic fajnego, to już koniec filmu. Ale tu jeszcze widoki fajne.
Muszę skosztować.
Woda mineralna.
Słono?
Kurczę, bardziej słono niż, nie wiem, w Morzu Martwym.
<laughs> Nie wiesz, jakie jest w Morzu Martwym. Ale faktycznie słone to, kurczę. <laughs> Ciekawe.
Udałem się do jeszcze jednej atrakcji, bo przy głównej drodze była informacja, że 200 metrów od niej znajduje się tężnia solankowa. I faktycznie się znajduje, tylko że za płotem jeszcze aktualnie nie otwarta, a żeby tam wejść, to trzeba zapłacić w weekend 24 zł. To jest ciekawe zjawisko.
Ale niestety nie da się do niej wejść do środka. Można tylko tu popatrzeć.
Kończymy naszą wycieczkę na dworcu w Soli. W sumie fajnie, aczkolwiek nie wiem, nawet więcej niż 3 kilometry. Ostatnie to już asfalt i taki pierdliwy. No ale góry fajne i widoki fajne.